Siemanko, z tej strony Piotrek Krajewski, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Kalnicy, bikepark jest zamknięty, ale jest z nami Zejda. On ma kluczyki od wyciągu, także pojeździmy, ponagrywamy, zobaczymy, jak to wygląda po lekkich zmianach. O!
Uważaj, Piotrek!
What the fuck? Shit. <laughs> Wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj! Yeah! Ale poszedł! Ali G, what's up, yo, it's your boy. Klasycznie na Bluebirdzie w tym odcinku. Podjąłem wyzwanie, także trzymam się go. Takie behind the scenes kręcenie odcinka dla Dartmoor Bikes.
A gdzie jest Tomasz?
No, dobry będzie.
Tak, dobra, spokojnie, teraz to jedną linię.
Aha. Ty. Ja pierdolę.
No ładnie, ładnie.
Dalekie tempo.
Na górze szybciutko, dawaj.
Uh. Widzicie, wyciąg jest leszczykowy. I to nie jest najłatwiejsza sprawa.
Na jesieni będą aluminiowe dwadzieścia dziewięć freeride.
Jeszcze raz, daj czas.
Dawaj, Lucek.
Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu lajka i subskrypcji. Dzięki temu mój kanał się rozwija, także liczę na wasze wsparcie. Ali G, what's up, yo?
Jak się, jak się podczas pokazuje, tak? Tak.
Niespodzianka w lesie.
To jest gangbang.
Przejechaliśmy dwa razy linie rozgrzewkowe.
No myślę, że tak.
Teraz jedziemy na jakieś większe hopy.
Nie wiem, nie byłem jeszcze.
Oj, lubię tak z bomby. Dawaj, dawaj! Nie no ty! No przecież ja nie znam! Ja nie znam hop!
Uważaj, Piotrek!
Ja uwielbiam te nie.
Nejel.
Fajne, ale za
Przeleciałem tamto.
Kurwa, ty pier pierwsi razy to není dobré.
daleko. A jak stąd? Korba? Czy co?
Nie, bez korby.
Bez korby.
Bez korby. Ale pojebane uczucie. Jedziemy, tak? To dawaj.
Ale.
Nie, nie, ale zjazd! O, ba. Uuu. Ja nie mam chyba zajawy na takie rzeczy na tym rowerze. Halo, trail, trail bike, you know? This is a trail, trail bike.
A może chcesz, może chcesz zmienić rower?
Trail bike. Czyli na tym step downie trochę wolniej.
A jedeme cel, celou trasu nebo máme?
Tak, tak, tam.
Żółwik.
Yeah.
Yeah, Tomasz. Born to be alive.
Tada, tada!
Chyba wyjedźcie mniejszą linię jeszcze.
Halo, dzień dobry, z tej strony Mateusz Szachowski. Dzwonię, ponieważ mam problem e, i niestety nie dojadę dzisiaj na...
Business. Business first.
Może zachowajmy większe odstępy.
Tak, no. Fajnie, no.
Bawcie się super, chłopaki.
No, <laughs> powodzenia.
Jak ja tak lubię.
Ląduję, to ty jeszcze jesteś w powietrzu.
No, not good. Dużo spomal trzeba. Ja. Uh. Pump track, slopestyle tam wyżej, sekcja z hopami. Grubo, naprawdę nie spodziewałem się, że aż tyle tu zrobili od czasu, kiedy ostatni raz tu byłem. Teraz idziemy na jakąś trasę, która się zaczyna mocno z boku. Kawałek trzeba poddreptać.
Pip, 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 pip.
Ja! O! What the fuck? Shit! Co jest, kurde? Co to jest? Nie wiem, nóżka? What the fuck? E! E!
Co się stało?
Nie, tak, tak, ale jakaś kość leżała.
No tam jest o.
Mięso.
Co to drzewo?
O kurwa, to się trochę zmieniało.
Kurwa, myślałem, że umrę.
Gdzie?
Ale nie nagrywałem tego.
On tady, no life.
Tutaj? Nice. So amazing.
I love biking.
I love biking. Dobra, udało się teraz dobrze. Uff. Janek po pierwszym lądowaniu przy tej dużej prędkości w te korzenie, to już mi się nie podobało. No ale cóż, trasa szybka, trzeba ogarniać. Chłopaki lecą swoje. Cyk. Nice. Moją jedyną przewagą nad chłopakami jest to, że mój rower jest trailowy, bo jestem klasycznie na Bluebirdzie w tym odcinku.
S P R A. Czyli słowacki puchar Rej.
Tak jest.
Nie wiedziałem, czy skoczysz, czy nie skoczysz, ale crazy.
Crazy Ismaila.
Ale normalnie dirtowa hopa, co nie?
Tak, ciężka jest ta trasa, naprawdę jest szybka i no fajnie, że przeleciałem całą, jest nagrane.
<laughs> Zaliczone.
<laughs> Zaliczone, tak, tak jest, zaliczone, yeah.
Zaliczone, możemy lecieć dalej. <laughs> Nie, jeszcze mamy tego, jeszcze skok nad korzeniami.
Kawałek. Aha, oh shit.
Dobra, to ja pojadę, Piotrek, przed tobą.
Jestem zajarany, normalnie. Trasy są super, hopy są super, a szczególnie te ostatnie.
Tak, ja też się z tym zgadzam, ten bike park jest naprawdę spoko, jest bardzo szybki. Mało miejsca na błędy, to znaczy hopy są dosyć ciasno. Polecieliśmy teraz szybkie, płaskie hopy S P Race. Lataliśmy sobie jump line'a Eira chyba. Też fajne gapiki, naprawdę spore już pod ten rower. sto trzydzieści, sto trzydzieści to już na granicy, wolałbym od Lucka wziąć mojego Rootsa.
O, to jest super maszyna.
Byłoby lepiej, no ale podjąłem wyzwanie, także trzymam się go. Latam wszystko dzisiaj na tym. Może poza największymi dropami, bo już tyle razy zamknąłem skok, że głowa mała, ale jestem w szoku, bo rower się trzyma, także jestem zadowolony.
No jest.
Fajny bike park, myślę, że warto tutaj wpaść. Kelly's Bike Park Kalnica. Naprawdę spot jest grubo ogarnięty. O! Dzięki. To tak na koniec muzyczka. Niestety orczyk. Niestety, bo jak ktoś zaczyna, no to przygoda z wjeżdżaniem na orczyku to jest słaba historia, bo to nie jest takie łatwe. Się możemy zestresować, to możemy wyjść z sprawy i nie będzie nam to szło idealnie, także plus to, że bike park działa w sumie tylko w weekendy. Mógłby działać w sobie też w tygodniu, ale tu w okolicy za bardzo nic nie ma, więc nic w sumie dziwnego. Takie behind the scenes kręcenie odcinka dla Dartmoor Bikes z Jankiem i z Zejdą. Dobrze było. Tyle na dzisiaj. Dzięki ziomale. Znowu głównie ujęcia z głowy, mało z boku. Wybaczcie, nie miałem filmowca, także tak to wyglądało.